I love you. Although you give me fear and pain, you know I can't control.
Jesteśmy dzisiaj w Uniwersalu, Orlando. Przyjechaliśmy wczoraj, jesteśmy w hotelu chyba Cabana Bay, coś takiego. To jest w ogóle hotel taki właśnie w stylu lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, ale jest naprawdę bardzo fajnie. I dzisiaj z rana wstaliśmy i jedziemy do Wizarding World.
I love you. Although you give me fear and pain, you know I can't control. I hate you. Although you give me all the reasons why I found my soul. When
Jesteśmy aktualnie w Sowiej Poczcie, mamy tutaj wiele właśnie różnych rzeczy na ścianach, mamy różdżki, tutaj mamy nawet żonglera, zobaczcie. Zobaczcie, mamy nawet tutaj szaty, ja akurat mam swoją, ale mamy tutaj z Gryffindoru, mamy ze Slytherinu, mamy także Ravenclaw i mamy także Hufflepuff. I tutaj są wszystkie dodatki, na przykład, nie wiem, opaski na głowę, mamy krawaty, mamy sweterki do każdego mundurka. Nawet są torebki.
done to me. I love you. Although you give me fear and pain, you know I can't control. I hate you. Although you give me all the reasons why I found my soul. You're my anxiety. You're my anxiety. I don't want you, you don't need me, I don't need you. But without you, who would I be? I love you.
Although you give me fear and pain, you know I can't control. Uh,
Jedziemy teraz na kolejkę, która jest, e, coś nazywa się o zakazanym lasie, także to będzie coś z zakazanym lasem. E, wiem, że tu jest też kolejka o Quidditchu, ale nie jestem pewna w ogóle, nie ogarniam tego totalnie, tych wszystkich kolejek, tych rollercoasterów, bo one są pokręcone, więc nie wiem, co jest do czego i gdzie jest wejście do jakiej. Mimo wszystko teraz wchodzimy, ja właśnie jesteśmy w środku Hogwartu i oglądamy, co tutaj się dzieje.
Your safety. And should you ever find yourself in danger,
Jesteśmy właśnie po tym rollercoasterze i było naprawdę super, jakby byliśmy dwa razy, ale było naprawdę świetnie. Lataliśmy na miotle, grając w Quidditcha razem z Harrym. Do tego jeszcze w ogóle były dementory i w ogóle było świetnie, bo jakby wszystko dawało taki klimat, jakbyśmy byli tam naprawdę.
Zepsuj, o tutaj jesteś, widzisz siebie?
Nie, ale nie, nie za to, tutaj trzymaj.
A Ole?
Już.
You need to call a friend, but now I'm miles away. So many things that you need to say. Anytime I see you, make me wanna stay. I'm not trying to make your heart break for me, but when I'm on my own, I'm in ecstasy. I can think straight when you're next to me. You're next to me, yeah. But wait a minute, we said that we could never forget the times that we spent on a weekend. Gone too far to go back, go back, yeah. I know that you got nothing to hide from me, but I can't help but feeling that you lie to me when you try to convince me that it's all the same and nothing here was ever gonna change, yeah. You need to call a friend, but now I'm miles away. So many things that you need to say. Anytime I see you, make me wanna stay. I'm not trying to make your heart break.
Idziemy teraz właśnie w stronę takiego rollercoastera, który jest pod nazwą jakby Hagrida i tutaj jeździmy na motocyklu Hagrida. To jest naprawdę super klimat, bo jakby według mnie wszystko oddaje to, co tak naprawdę jak, jak się jakby czuje, jak się właśnie czyta książkę albo jak się ogląda film. Także myślę, że to jest jakby super, to wszystko oddaje, bo chodzę po prostu po tym wszystkim, po całym Hogsmeade. Tutaj mam za mną Hogwarts, nie wiem, czy widzicie.
O. Wow! Czekaliśmy około godziny, ale w końcu się udało i jesteśmy już. Mamy nadzieję, że będzie się opłacało tak długiego czekania, bo naprawdę było strasznie długi czas oczekiwania. Jedziemy na y, Pokątną, ponieważ jakby tutaj jest osobno Hogsmeade i osobno ulica Pokątna. I musimy przejść między nimi, jadąc pociągiem, czyli Hogwarts Expressem. Także zaraz wsiadamy do Hogwarts Expressu. Tutaj też trzeba pamiętać, bo trzeba mieć dwa osobne bilety na wejście do dwóch osobnych właśnie tych miejsc, bo z jednym biletem się nie wejdzie właśnie na Pokątną i do Hogsmeade, tylko trzeba po prostu mieć dwa osobne bilety. Ja się bardzo nie mogę doczekać, aż zaraz wsiądziemy do tego pociągu. Zaraz będzie nasza kolej i będziemy wsiadać. To jest podobno coś takiego, że właśnie siedzimy w przedziale, jak w Harry Potterze i mamy na oknach taki wyświetlany multimedialny film, jak jedziemy właśnie Hogwarts Expressem.
For you, I can't wait no more. I know that you've been feeling it too, and I've been down this road with you before. People changing faces in all the same places to try and bring me back to you. I can't take it, never stay.
Razie widzimy ścianę.
Jesteśmy przy ścianie i zaraz jak pojedziemy.
Ja nie bez głosu, czy z głosem?
No, możesz powiedzieć coś.
Kiedy, a kiedy przejdziemy przez ścianę?
Yy, kiedy przyjdziemy, to, to trzeba na ten.
To już wcześniej
Jak, jak, jak dojedziemy na stację i będzie peron dziewięć i trzy czwarte.
W Londynie jak będziemy. Ale teraz Ale teraz w Hogsmeade jesteśmy.
I'm not trying to make your heart break for me, but when I'm on my own, I'm in ecstasy. I can think straight when you're next to me, you're next to me, yeah. But wait a minute, we said that we could never forget the times that we spent on a weekend. Gone too far to go back, go back, yeah. I know that you got nothing to hide from me, but I can't help but feeling that you lie to me when you try to convince me that it's all the same and nothing here was ever gonna change, yeah. You need to call a friend, but now we're miles away. So many things that you need to say. Anytime I see you, make me want Stay. I'm not trying to make your heart break for me, but when I'm on my own, I'm in ecstasy. I can't think straight when you're next to me, you're next to me. Yeah.
Jesteśmy u Weasleyów i zobaczcie, nawet tutaj mamy takie coś jak gumowe ucho.
I'm not trying to make your heart break for me, but when I'm on my own, I'm in ecstasy. I can't think straight when you're next to me, you're next to me, yeah.
Jesteśmy teraz w Miodowym Królestwie i jest tutaj pełno właśnie czekoladowych żab albo na przykład fasolek, y, różnych smaków. Proszę bardzo. Ale my już je kiedyś jedliśmy, także ich nie bierzemy. Y, czekoladową żabę też kiedyś jadłam, także, y, może wezmę coś nowego. Nie wiem, zobaczymy.
I love you, although you give me fear and pain, you know I can't control. I hate you, although you give me all the reasons why I found my soul. When I sleep, you're next to me, even though you're my enemy. I forgive all the harm you've done to me. When I wake, you're begging me, draining me of my energy. I forgive all the harm you've done to me. I love you, although you give me fear and pain, you know I can't control. I hate you, although you give me all the reasons why I found my soul. You're my anxiety.
You're my anxiety. I don't want you, you don't
Jesteśmy teraz na jedzeniu, wzięliśmy sobie do spróbowania sok dyniowy. On jest bardzo dobry, taki bardzo słodki. Mamy także tutaj, ogólnie był bardzo słaby wybór i wszystko było prawie z mięsem, ale ja wzięłam sobie takiego jakby burgera z bekonem i z ziemniakami.
my anxiety. I don't want you, you don't need me, I don't need you. But without you, who would I be? I love you. Although you give me fear and pain, you know I can't control. Uh, I hate you. Although you gave me all the reasons why I found my soul. Oh.
Wróciliśmy się jednak na y, Hogwart Express z racji, że będziemy teraz znowu jechać do Hogwartu, zrobić jeszcze parę fajnych zdjęć, ponieważ wcześniej było bardzo pochmurno. Y, I także jeszcze planujemy zaraz iść do Marvela, do świata Marvela, także pójdziemy właśnie, wrócimy się na Hogwart i później pójdziemy do Marvela. I tak nie mówiłam, nie chcę za bardzo spoilerować, jak było na danym rollercoasterze, z racji, że po prostu nie chcę robić spoilerów, może ktoś tutaj przyjedzie, a rollercoastery są naprawdę fajne. Ja uważam, że było naprawdę świetnie i jakby pojechałabym jeszcze raz na wszystkich, bo każda była po prostu świetna i każda miała jakby swój taki vibe. Te kolejki z Hagridem były świetne, bo w środku było wiele właśnie fajnych takich dekoracji dotyczących właśnie, nie wiem, chatki Hagrida albo innych takich rzeczy, ale nie chcę właśnie, mówię, spoilerować, bo każda kolejka ma w sobie coś innego i każda jest po prostu fajna.
No more. I know that you've been feeling it too, and I've been down this road with you before. People changing faces in all the same places to try and bring me back to you. I can't take it, never stay in place. Now I'm moving far away from you. You.
You need to call a friend, but now I'm miles away. So many things that you need to say. Anytime I see you, make me wanna stay. I'm not trying to make your heart break for me, but when I'm alone, I'm in ecstasy. I can think straight when you're next to me. You're next to me, yeah.